Zapraszam do obejrzenia wnętrza samochodu. Prezentowany model to wersja Color Edition. Według mnie jedna z ciekawszych wersji, w zależności od wyposażenia, od koloru wnętrza możemy sobie wymieniać tę listę, może być ona czerwona, żółta lub w jakimś innym kolorze. Ten samochód wyposażony jest w znany system z Ada, Opla Adama, system Intellilink, bardzo wysoką jakość dźwięku oraz połączenie z, ze smartfonem czy tabletem nawet. Nowa linia i, i tapicerka i materiały w desce, w desce w całej kokpicie. Już naprawdę wysokiej jakości, one są naprawdę bardzo miękkie. Ciekawa kierownica, mała, zgrabna, w nowej, w nowym jakby też wyglądzie, tak, z, z miejscem na kciuki. Może być ona również podgrzewana. Sterowanie radiem w kierownicy, telefonem oraz tempomat już mamy umieszczony w jednym miejscu w zasięgu palców. Według mnie kapitalna, kapitalna deska e, rozdzielcza z zegarami. Są bardzo czytelne, bardzo nowoczesne jak na, tą, na ten model, na ten segment. Klimatyzacja automatyczna, cała sterowana z pozycji, z pozycji tutaj w bardzo prosty sposób oraz naprawdę przestronny schowek. Ta wersja wyposażona jest w zaawansowany system parkowania, czujniki cofania oraz system, który pozwala nam zaparkować w tak zwanej kopercie. Pokazuje nam. W tym aucie mamy również umieszczony w lusterku czujnik ostrzegający o martwym polu, czy pokazujący, pokazujący pojawiający się pojazd zbliżający się na nas na, na bocznym pasie. Ciekawy kształt foteli trzymają, z trzymaniem bocznym, z udogodnień, choćby lampki do czytania w drugim rzędzie siedzeń, regulowane zagłówki. Możemy podróżować też w dalszą drogę. Linia tyłu nawiązuje do Astry czwórki. Duże lampy, bardzo fajnie zaakcentowane, widoczne, wypukłe. Duży znaczek już Opla. No i fajny, ciekawy sposób otwierania.
Bagażnik o pojemności około trzystu pięćdziesięciu litrów, znane już z wcześniejszego modelu, ale jakby nikt o tym nie wspomina. Nigdy nie wiemy, co mamy zrobić z tą deską, a ona tutaj napra- naprawdę kapitalnie pasuje. Ile trudności stwarza złożenie tylnej kanapy? Hmm. No tutaj pomyślano. Proste rozwiązanie. Przycisk z tej strony, ona jest regulowana, możemy ją jakby ulokować w dwóch płaszczyznach, albo po prostu popchnąć i położyć. Nie musimy jednak lecieć naokoło samochodu, otwierać drzwi. Pociągamy po prostu za, za pas. Ja idę pojeździć, pobawić się tym samochodem.